Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Cieszę się, że jesteście. Witam wszystkich miłośników rysunku i malarstwa. Dzisiaj odcinek będzie o najsłynniejszych, najwybitniejszych artystach, malarzach i zdaję sobie sprawę, że jest ich mnóstwo zarówno polskich, jak i zagranicznych, a jeszcze więcej jest ich dzieł. Dlatego postanowiłam odcinek troszkę podzielić i dzisiaj będzie mowa o artystach polskich. Aby uwiarygodnić odcinek i aby wszystkie treści, które przekazuję dla Was, były rzetelne, postanowiłam przygotować kilka książek. Niektóre książki dedykowane są dla dzieci, ale to nie oznacza, że one są gorsze i nie ma w nich wystarczająco informacji. Właśnie te książki dla dzieci są o tyle fajne, bo sporo mamy w nich ilustracji. Możemy się bliżej przyjrzeć niektórym obrazom, artystom. Treści są zwięzłe, krótkie. Jeżeli byście chcieli poznać bardziej konkretnego artystę, to zachęcam już do książek biograficznych, gdzie książki są poświęcone w pełni danemu artyście. I pierwszą książkę, którą przygotowałam, to Malarze Polscy. Znajduje się tutaj sporo krótkich notek biograficznych wraz z zdjęciami oraz dziełami danych artystów. I kolejna książka to Jaki to obraz? Atlas dla dzieci. Mamy tutaj w środku bardzo wiele obrazów oraz opis kierunków w malarstwie. Zachęcam rodziców, zachęcam dzieci, starsze rodzeństwo do tego, aby wprowadzać najmłodsze dzieci już w świat sztuki, w świat malarstwa. E, tłumaczyć, czytać, pokazywać, aby uwrażliwić dziecko na sztukę. Myślę, że fajnie by było, gdyby dziecko znało chociaż jeden najsłynniejszy obraz i potrafiło wymienić autora i tytuł. Myślę też, że nic na siłę, bo jeżeli zalejemy dzieci teorią, to one po prostu się do tego zniechęcą. No dobra, i kolejna książka to Sztuka, Encyklopedia dla dzieci. To jest bardzo fajna książka, dlatego że zawiera bardzo dużo fajnych, ciekawych obrazków. Właściwie każda strona jest prawie że w połowie wypełniona ilustracjami. I oczywiście jest wszystko wytłumaczone, kto taki obraz namalował, jakie wtedy były style, czym się kierowano. Jest tu także wzmianka o rzeźbie i fotografii. I kolejna książka to Skarby malarstwa. Tutaj podobnie znajduje się wiele ilustracji. Niektóre nawet wypełniają całą stronę, tak aby można się spokojnie, dokładnie, bliżej przyjrzeć. Niektóre ilustracje wypełniają nawet całą stronę. No dobra, mam nadzieję, że Cię nie zanudziłam i pewnie się zastanawiasz, kto to taki będzie, kto będzie tym najwybitniejszym polskim artystą.
E, oczywiście wybrałam kilku artystów, bo wszystkich też nie mogłam objąć w tym filmiku, a dla Ciebie to taki mały sprawdzian, czy ich znasz.
Jan Matejko był znanym malarzem polskim, który specjalizował się w tworzeniu monumentalnych obrazów historycznych. Urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku, zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim. Jego wpływ na sztukę i kulturę polskie nie ograniczał się jedynie do malarstwa. Był także pomysłodawcą i autorem szkiców rysunkowych polichromii w odnawianym wnętrzu kościoła mariackiego. Jan Matejko pracował nad odnawianiem polichromii w kościele mariackim w Krakowie i był bardzo zaangażowany w tę pracę. Zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku na skutek pęknięcia wrzodu żołądka, co sugeruje, że zdrowie było poważnie osłabione podczas prac nad polichromią. Matejko, pomimo silnych dolegliwości zdrowotnych, kontynuował prace malarskie, poszukując w nich pewnego rodzaju ukojenia. Jego oddanie pracy nad kościołami, pasja do sztuki były dla niego ważne, pomimo fizycznych cierpień, jakie musiał znosić. Matejko był aktywnie zaangażowany w ratowanie zabytków Krakowa i uczestniczył w pracach komisji konserwatorskich dotyczących renowacji nie tylko kościoła mariackiego, ale także Sukiennic i Wawelu. Dodatkowo Jan Matejko pełnił funkcję dyrektora, gdzie odkrył talent malarski takich znakomitych artystów jak Jacek Malczewski czy Stanisław Wyspiański. Matejko urodził się i spędził większość życia w Krakowie. Mimo że jego ojciec pochodził z Czech, a matka miała polsko-niemieckie korzenie, Matejko uważał siebie za polskiego patriotę i jego prace często były nacechowane patriotyzmem i miłością do Polski. Jan Matejko żenił się z Teodorą z Giebutowskich w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Wspólnie mieli czwórkę dzieci, piąte dziecko umarło miesiąc po urodzeniu. Życiorys Matejki jest dość ciekawy. Odsyłam Was do książek biograficznych, aby przyjrzeć się nieco, jak rodzina miała wpływ na twórczość Matejki. Artysta od młodości interesował się sztuką, został przyjęty na Akademię Sztuk Pięknych i tam Matejko też rozwijał swoje umiejętności malarskie. Zgłębiał historię Polski, studiując kroniki polskie. Po pobycie w Monachium Matejko zdecydował się poświęcić malarstwu historycznemu. Jego obrazy pełne szczegółów ukazywały ważne wydarzenia z historii Polski. Tworzył obrazy tak, jakby chciał przekazać lekcje historii, ukazując zarówno triumfy, jak i klęski narodu polskiego. Stańczyk na balu królowej Bony podczas upadku Smoleńska to obraz autorstwa Jana Matejki z tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. Przedstawia postać Stańczyka, błazna królów polskich z szesnastego wieku i jednocześnie jest autoportretem artysty. To dzieło uważane jest za pierwszą w historii Matejki pracę o charakterze historiozoficznym. Został namalowany przez Jana Matejkę, gdy malarz miał dwadzieścia cztery lata i był to pierwszy obraz, który przyniósł mu rozgłos i sukces artystyczny. W tym obrazie możemy dokładnie się przyjrzeć i widzimy, że ukazane jest wyraźne rozdarcie pomiędzy beztroską zabawą elit decydującymi o losach kraju, a tracącą terytoria Polską. Stańczyk symbolizujący troskę i niepokój siedzi w ciemnym wnętrzu, Jego czerwona szata rzuca światło na otoczenie pełne ciężkich barw, podczas gdy za drzwiami ludzie bawią się beztrosko. Bitwa pod Grunwaldem, zapewne wszystkim znany obraz autorstwa Jana Matejki, który przedstawia liczne historyczne postaci z obu stron konfliktów. Obraz w sposób symboliczny ukazuje bitwę w chwili, gdy walki wciąż trwają, ale zwycięstwo zaczyna przesyłać się na korzyść strony polsko-litewskiej. Zwróćcie też uwagę na rozmiar obrazu, na szczegółowość i precyzję. Tyle lat pracy, wysiłku, cierpliwości. To jest z pewnością mistrzowskie. Unia Lubelska to jeden z najważniejszych osiągnięć Jana Matejki, a uznając jego talent, artysta został uhonorowany francuskim Orderem Legii Honorowej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Na płótnie widzimy uroczystość zaprzysiężenia Unii w renesansowym wnętrzu zamku w Lublinie. I kolejny obraz, Zaprowadzenie chrześcijaństwa. Jest to jeden z kluczowych obrazów Jana Matejki, który często stanowi punkt wyjścia do opowiadania historii Polski. Obraz ten został stworzony przez artystę w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku i stanowi otwarcie cyklu dzieł Matejki zatytułowanego Dzieje cywilizacji w Polsce. Chrzest Polski to wydarzenie o fundamentalnym znaczeniu dla historii kultury Polski. Dzieło Matejki doskonale oddaje to doniosłe wydarzenie i jego wpływ na dalszy rozwój kraju. Obrazy Matejki były często nacechowane patriotyzmem, zawierały moralne przesłanie. Przez wiele lat jego obrazy stanowiły ważny element budowania tożsamości narodowej Polaków, szczególnie w okresie po upadku Powstania Styczniowego i zaborach. Dzieła Matejki można obecnie podziwiać w wielu muzeach w Polsce, między innymi w Muzeum Narodowym w Warszawie. Jego twórczość miała ogromny wpływ na kształtowanie świadomości historycznej i narodowej Polaków oraz na rozwijającą się sztukę właśnie w dziewiętnastym wieku. Józef Chełmoński, urodzony w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku, zmarł w tysiąc dziewięćset czternastym. Wybitny polski malarz reprezentujący nurt realizmu. Urodził się we wsi Boczki, niedaleko Łowicza, w rodzinie szlacheckiej, choć tak naprawdę niezamożnej, w której było zamiłowanie do sztuki. Studiował w prywatnej szkole Wojciecha Gersona i Akademii Monachijskiej. Mieszkał przez kilka lat w Paryżu, gdzie zdobył uznanie za prace inspirowane życiem wsi. Po powrocie do kraju zamieszkał w Kuklówce, gdzie założył tam swoją pracownię i tworzył aż do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Decyzja o powrocie do kraju była spowodowana tak naprawdę wieloma czynnikami, między innymi śmiercią dzieci oraz problemami rodzinnymi, problemami w małżeństwie. W późniejszym okresie z powodu ataku apopleksji, który sparaliżował jego jedną rękę i wpłynął na trudności w mówieniu, jego aktywność malarska niemal całkowicie ucichła. Pomimo wsparcia ze strony brata, który był wykształconym lekarzem, Chełmoński nie stworzył już żadnych nowych dzieł artystycznych.
Mimo tych trudności pozostaje jednym z najwybitniejszych malarzy polskiego realizmu. Jego osoba pokazuje, że mimo przeszkód, trudności rodzinnych i zdrowotnych Chełmoński miał w sobie wytrwałość, prawdziwą pasję do malarstwa. Dodatkowo jego dzieła skupiały się na prostych, codziennych scenach. To pokazuje też, że sztuka może tkwić w prostocie i pięknie otaczającego nas świata. Młodzi artyści mogą uczyć się doceniać właśnie piękno w takich małych, zwyczajnych, prostych rzeczach. Józef Chełmoński specjalizował się także w malarstwie olejnym na płótnie, a także tworzył ilustracje dla francuskich gazet. Jego prace skupiały się na przedstawieniu życia wiejskiego, ludu, pejzażu oraz koni. Jego technika malarska była stosunkowo prosta, opierała się na precyzji i dokładności w oddawaniu detali przy jednoczesnym zachowaniu naturalności. Najbardziej znanym dziełem Chełmońskiego są obrazy Babie Lato z tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. I tu jeszcze kilka słów odnośnie wartości chrześcijańskich, ponieważ w twórczości Chełmońskiego wyraźnie to widać. Wartości chrześcijańskie traktował jako trwałe, nieprzemijające. Motywy religijne często odzwierciedlały się w jego dziełach. Znany obraz Chełmońskiego Babie Lato ukazuje pastuszkę, która nosiła na szyi wiszący medalik. Również na obrazie Burza widoczny jest charakterystyczny znak krzyża wykonany przez uciekającego chłopca. Te elementy stanowią wyraz artystycznej refleksji nad chrześcijańskimi wartościami w jego twórczości. Zauważcie, że obecnie w erze komputerów, smartfonów, iPhone'ów, internetu zauważa się, że niektórzy młodzi ludzie niechętnie wyrażają swoją religijność, chowają się, unikają otwartej dyskusji na ten temat. Chełmoński może być przykładem artysty, który nie wstydził się wiary i pokładał ufność w Bogu. Chełmoński zyskał sławę także dzięki swoim obrazom przedstawiającym zwierzęta, na przykład Kuropatwy na śniegu albo obraz Czwórka z tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku. Czwórka jest to bardzo fajny obraz, który przedstawia galopujący zaprzęg czterech koni pędzących wprost na widza. Twórczość artysty odzwierciedla patriotyzm, miłość do polskiej ziemi oraz natury. Chełmoński ukazywał rzeczywistość w sposób bezpośredni i emocjonalny. Wojciech Kossak urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku, zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. Był wybitnym malarzem historycznym i pejzażystą, specjalizującym się w tworzeniu dzieł związanych z polską historią i kulturą. Był synem Juliusza Kossaka i miał rodzeństwo, w tym brata bliźniaka Tadeusza. Wojciech Kossak urodził się w Paryżu, gdzie jego rodzice osiedlili się niedługo po ślubie. Jego rodzina była związana z dziedziną sztuki, a sam Wojciech Kossak stał się jednym z najwybitniejszych artystów swojego czasu. I jest to przykład artysty, malarza, który już od najmłodszych lat, właściwie od urodzenia, wychowywał się w świecie sztuki, w klimacie sztuki. Sztuka nie była mu obca. Od najmłodszych lat już miał możliwość czerpać nauki, chociażby od własnego ojca. Edukację artystyczną rozpoczął w Krakowie, gdzie studiował w Szkole Sztuk Pięknych. Kolejne lata spędził na studiach w Monachium, gdzie doskonalił swoje umiejętności pod kierunkiem cenionych nauczycieli. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku wrócił do Krakowa, a rok później ożenił się z Marią Kisielnicką, przebudował dworek Kossakówkę i zaaranżował własne studio malarskie, w którym tworzył w przerwach między licznymi podróżami po całym świecie przez około pięćdziesiąt lat. To właśnie tam przyszły na świat jego dzieci Jerzy, Maria i Magdalena. Wojciech Kossak rozpoczął swoją karierę artystyczną od malowania kopii obrazów jego ojca, ale szybko zaczął też już tworzyć własne kompozycje. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku zaczął wystawiać swoje prace w Towarzystwie Przyjaciół Sztuk Pięknych w Krakowie, a następnie podczas studiów za granicą zadebiutował w Paryżu obrazem Autoportret w mundurze ułańskim. Jednak jego obraz Portret panny Celiny D. na salonie paryskim został źle oświetlony, co doprowadziło do kontrowersji i zakończyło się wycięciem płótna przez samego artystę. I jak to bywa w życiu artystów, mamy też wzloty i upadki. W latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku Kossak zaczął odnosić sukcesy artystyczne. Jego dzieła były wystawione w renomowanych miejscach. Szczególną fascynację artysta przejawiał w panoramach, popularnych formatach artystycznych na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Razem z Janem Styką stworzył słynną panoramę racławicką w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, upamiętniającą insurekcję kościuszkowską. Pomysłodawcą panoramy racławickiej, olbrzymiego obrazu o wymiarach piętnaście na sto czternaście metrów, był znany lwowski malarz właśnie Jan Styka, który zaprosił właśnie do współpracy znakomitego malarza Wojciecha Kossaka. Kariera artystyczna Kossaka rozwijała się, a malował on przede wszystkim sceny batalistyczne i historyczne. Po pierwszej wojnie światowej Kossak kontynuował swoją twórczość, malując sceny z życia codziennego, portrety, a także kolejne obrazy historyczne i batalistyczne. W okresie międzywojennym stworzył wiele znakomitych dzieł, w tym Orlęta Lwowskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku i wiele, wiele innych. Wojciech Kossak malował również podczas okupacji niemieckiej, podczas drugiej wojny światowej, nie ustając w twórczości. Zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Krakowie, pozostawiając po sobie bogate i różnorodne dzieła artystyczne. Jego prace odznaczają się nie tylko wysoką jakością artystyczną, ale także oddaniem ducha patriotyzmu i miłości do historii Polski. Zdzisław Beksiński to polski artysta, który był inżynierem architektury, fotografem, malarzem, rzeźbiarzem i grafikiem komputerowym. Urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Sanoku. W czasie drugiej wojny światowej uczęszczał do szkoły handlowej w Sanoku. Następnie ukończył liceum o profilu matematyczno-fizycznym i rozpoczął studia na Wydziale Architektury na Politechnice Krakowskiej. Beksiński zajmował się także projektowaniem autobusów oraz grafiką, Ale jego pasją tak naprawdę była sztuka. Jego twórczość zyskała popularność w latach siedemdziesiątych, a jego obrazy były wystawiane w różnych galeriach w Europie. Beksiński rozpoczął swoją karierę jako fotograf, zdobywając uznanie w międzynarodowych konkursach. Jego wczesne prace fotograficzne przedstawiały ludzkie postacie w nietypowych pozach, często deformowane lub skadrowane. Następnie eksperymentował z rzeźbą abstrakcyjną, później przeniósł się do rysunku, który stopniowo stawał się coraz bardziej erotyczny i kontrowersyjny. W około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Beksiński rozpoczął malowanie i całkowicie oddał się malarstwu fantastycznemu, tworząc obrazy pełne symboliki, tajemnic i atmosfery grozy. Nie nadawał swoim obrazom tytułów, pozostawiając interpretację widzom. Tworzył przy dźwiękach muzyki, głównie neoromantycznej. Jego pierwsza duża wystawa malarska odniosła sukces w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, choć awangardowa krytyka odwróciła się od niego. W latach dziewięćdziesiątych Beksiński przeszedł od fantastyki do bardziej abstrakcyjnych form i koncentrował się na formie malarskiej. Po dwutysięcznym roku, zachowując działalność malarską, eksperymentował z tworzeniem kompozycji przy użyciu komputera i fotokopiarki. Jego twórczość obejmowała różne formy sztuki, a Beksiński pozostaje jednym z najbardziej znanych artystów w Polsce i za granicą. Artysta malował surrealistyczne obrazy, często ukazujące zdeformowane postacie ludzkie, szkielety, krzyże, budynki w płomieniach. Jego twórczość niosła ze sobą motywy przemijania, marności życia i śmierci. Beksiński mieszkał z żoną Zofią i matką w Warszawie. Rodzina była bliska, ale doświadczyła też wielu tragedii, w tym chorób i śmierci. Żona zmarła na tętniak aorty, a syn popełnił samobójstwo. Takie wydarzenia wpłynęły na twórczość Beksińskiego, często odzwierciedlając melancholię i troskę o przemijaniu życia. Zdzisław Beksiński mimo swojego artystycznego sukcesu i rozpoznawalności musiał stawić czoła różnym trudnościom i wyzwaniom w swoim życiu. Pierwszą trudnością, z którą się zderzył, to krytyka i kontrowersje. Pomimo rosnącego uznania publiczności, Beksiński nadal spotykał się z krytyką i kontrowersjami związanymi z jego twórczością, zwłaszcza w kontekście interpretacji jego dzieł. Artysta malarz, podobnie jak każdy człowiek pracujący na etacie, może napotkać wiele wyzwań, trudności w swoim życiu zawodowym i osobistym. Podobnie jak inny człowiek pracujący na etacie, artyści, malarze muszą także radzić sobie z koniecznością zarabiania na swoje utrzymanie, zarabianiem na materiały malarskie. To może być trudne w dziedzinie artystycznej, gdzie tak naprawdę nie zawsze płatność jest stała i pewna. Podobnie jak każdy pracownik, artyści malarze również konkurują na rynku pracy, muszą stawić czoła konkurencji, dążyć do znalezienia odbiorców dla swojej twórczości. Zmagają się także ze zmęczeniem, z rutyną. Zarządzanie czasem też jest ważne, zarówno dla artystów, malarzy, jak i dla pozostałych ludzi, którzy pracują w innym zawodzie. Trzeba właśnie znaleźć taką równowagę między pracą a życiem prywatnym, znaleźć czas dla rodziny, dla żony, męża, dzieci. Z doświadczenia wiem, że rodzina jest takim motorem napędowym do pracy, do tworzenia. Zarządzanie finansami może też być wyzwaniem dla artystów, dlatego że trzeba tutaj rozeznać, aby twórczość przyniosła dochód wystarczający do życia i rozwoju zawodowego. Podobnie jak pisarze i inni twórcy, malarze, artyści mogą doświadczać twórczej blokady. To może prowadzić do frustracji, kłopotów z kontynuowaniem pracy nad nowymi dziełami. Jak się okazuje, praca artysty, malarza nie jest taka wcale prosta i łatwa. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym sądzicie. Chętnie poczytamy Wasze opinie na ten temat.
Ok, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Cię zainspirował. Pamiętajcie też, że znani malarze inspirowali i nadal inspirują artystów. Warto poznawać też arcydzieła innych. Warto poszerzyć horyzonty, wyciągnąć z tego jakąś lekcję. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, pamiętaj o komentarzu, mile widziana także łapka w górę. Dzięki za uwagę, trzymaj się i do następnego. Pa!